Got to feel in heaven when my lover's near. Lord, let this moment last for another year. Though today has ended, the night's still young, I'd say. Lover, don't go away. Let it be the thing that I am longing for. Let's fly out from Manhattan to the California shore, just to watch the ships at night on the San Francisco Bay. Oh, lover, please, please stay. Don't say you have to go. Don't say you need to run. I'll stop the clock on Central Station and we can have a drink downtown.
No więc, żeby powstała taka impreza, no to musi być kilkadziesiąt godzin ciężkiej pracy każdego z nas. Do tej imprezy codziennie przez dwa tygodnie zbieraliśmy się i robiliśmy, a to właśnie kolumny, a to robiliśmy właśnie ozdoby stoły, a to robiliśmy inne rzeczy. Codziennie coś innego. Malowaliśmy butelki, malowaliśmy kieliszki i tego jest mnóstwo. Co ciekawe, przed samą imprezą jest mnóstwo ciężkiej fizycznej pracy i od tego właśnie są faceci w Robimy Kulturę. Dźwiganie stołów, dźwiganie wszystkich podestów czy jakichś innych rzeczy, zawieszanie lampek, to wszystko nasza działka. Ta przyjemniejsza część całego wydarzenia to właśnie przebieranie się, to właśnie gra aktorska, to właśnie inscenizacje, stroje. To wszystko sprawia nam fan, dlatego to robimy.
Don't say you have to go. Don't say you need to run. I'll stop the clock on Central Station and we can have a drink downtown. Let it be the night that I've been longing for. Let's fly down south to Austin or to Ecuador, just to drink pina colada on a hot, wet summer's day. Oh, lover, oh, lover, oh, lover, Please, please stay. Please stay. Please stay.
Dla nas wizualizacja, przygotowanie wszystkich plakatów na zaproszenie naszych gości jest bardzo istotne, ponieważ chcemy, żeby każdy plakat czy każde zaproszenie odzwierciedlało to, o czym będziemy mówili. Czyli na przykład Bazar P R L, przygotowywaliśmy różne plakaty, szukaliśmy inspiracji, żeby to było spójne z naszym wizerunkiem i z naszym wyobrażeniem o tym, jak będziemy chcieli, żeby ten bazar wyglądał. Każda praca polega na tym, że najpierw zajmujemy się researchem, szukamy inspiracji w internecie, szukamy w podobnych imprezach. I teraz tak, zaczynając od bazaru P R L, interesowały nas po pierwsze plakaty, które były z epoki, nawiązujące do epoki. Jeżeli chodzi o Noc Kultury, tutaj skupiliśmy się na kolorach, na świetle, na tym, żeby to zainspirowało naszych e, odbiorców do tego, żeby przyszli i zainteresowali się tym wydarzeniem. Dzisiejszy dzień, jakby kończący nasz trzytygodniowy etap imprez, był bardzo intensywny. Musieliśmy przygotować wszelkie dekoracje związane z latami dwudziestymi, trzydziestymi. Skupiliśmy się na tym, żeby to było związane z takim a la Gatsby, Wielki Gatsby.
Francisco Bay. Oh, lover, please, please stay. Don't say you have to go. Don't say you need to run. I'll stop the clock on Central Station and we can have a drink downtown. Let it be the night that I am longing for. Let's fly down south to Austin or to Ecuador just to drink pina colada on a hot, wet summer's day. Oh, lover, please, please stay.
Przede wszystkim naszym zamysłem było od początku to, żeby budować relacje, bo kiedy się buduje fajne relacje, to się dzieją dobre rzeczy. I teraz tak, jak budować dobre relacje w takich sytuacjach, gdy mamy kilkaset osób zaproszonych na imprezę? No przede wszystkim jest to wspólne przeżywanie, czyli te wszystkie rzeczy, które robimy po to, żeby i taką powie-, powiedzmy swobodniejszą kulturę i taką wysoką kulturę razem połączyć. Kolejną ważną rzeczą dla nas jest to, by bawili się świetnie ludzie w różnym wieku. Znaczy, żeby to były naprawdę imprezy dla całych rodzin, a nawet na naszym bazarze P R L było bardzo dużo zwierzaków. Ludzie przyszli z pieskami. Chcemy, żeby dobrze się bawiły u nas dzieci, młodzież, dorośli, ale też seniorzy. I dla mnie taką najważniejszą rzeczą, którą udaje nam się uzyskać na tych imprezach, jest to, Że widzę na nich, bo ja się zawsze przechadzam wśród naszych gości, ludzi, którzy mają po siedemdziesiąt i osiemdziesiąt lat i naprawdę dobrze się razem z nami bawią, tańczą, jedzą, przeżywają. I to jest dla mnie taka bardzo osobista kwestia, że tym ludziom, seniorom naszym oferujemy coś, co nie jest tylko wieczorem poezji, tak? Bo tak widzimy seniorów, że ustawiamy im krzesełka, jest wieczór poezji, to jest oczywiście świetne, ale dla mnie bardzo ważne jest to, żeby była taka interakcja, żeby oni naprawdę czuli się częścią społeczeństwa i w ogóle interakcja między nami a społeczeństwem, nami a naszymi gośćmi, żeby te wszystkie granice się zacierały. Po raz trzeci, czyli trzeci rok z rzędu, bardzo dobrze się sprawdza u nas taka interaktywność, to, że e, zburzyliśmy tę granicę między sceną a gośćmi, sceną a widzami, artystami a widzami, że po prostu wychodzimy z imprezą i ta impreza dzieje się wśród ludzi. Zawsze to było takim naszym, e, naszym głównym celem, żeby po prostu wciągnąć wszystkich, żeby tworzyli to razem z nami, bo tak się, e, tak się uzyskuje najlepszą energię na imprezę.
Lord, let this moment last for another year. Though today has ended, the night's still young, I'd say. Lover, don't go away. Let it be the thing that I am longing for. Let's fly out from Manhattan to the California shore, just to watch the ships at night on the San Francisco Bay. Oh, lover, please, please stay. Don't say you have to go. Don't say you need to run. I'll stop the clock on Central Station and we can have a drink downtown. Let it be the night that I am longing for. Let's fly down south to Austin or to Ecuador, just to drink pina colada on a hot, wet summer's day. Oh, lover.